Laptopik, wiadomo, misja na dzisiaj zrobić tu więcej mocy. Mamy tutaj Revupa, 2006 rok, właściciel stoi koło mnie, ale nie chciał być na nagraniu. I ma bardzo fajny samochód, sam własnoręcznie, dobrze mówię? Wyremontował silnik?
Tak, dobrze, dobrze.
Dobrze mówię. Mamy tutaj Revupa, tak jak wspomniałem wcześniej, ma kute korbowody. Tłoki ma fabryczne, ale był robiony szlif, nowe uszczelki, nowy rozrząd, no wszystko jest zrobione tak jak trzeba. Nie wiem tylko jaki to ma wydech, jaki to ma katalizator. Opowiesz?
Katalizator fabryczny, a wydech Injen.
O! Indzie, no kurde, fajny amerykański. To odpal go, posłucham jak chodzi, pokaż mi jego pod maską, jak on tam wygląda. Ładny wydech. O, ładny, ładny. Końcówki takie grube, no Ameryka. O, ładne, cieplusieńkie takie brzmienie. Dobra, nie gazuj go, ale fajnie gada. Modyfikację kolektora ssącego wprowadziłeś, które newtonometry dają?
Nie, seryjny jest.
<gasps> Seryjny.
Jest tylko dolot.
Ajajajajajajaj. Właśnie kolektor ssący tutaj najwięcej robi roboty. Czerwony silikonik, ale mało jego.
Fabryczny.
Fabryczny. A są, ja miałem taki raz szary miałem, z Ameryki to kupowałem z zestawem uszczelek do silnika, a raz czerwone były.
Nissana.
Ładnie, oszczędnie tak daje, że nie wypływa. Nie ma żadnych wycieków?
Nie ma, nie ma.
No i to jeszcze jest revup, nie ma tej rolki pośredniej. Ja to do D tego modyfikację wprowadzam. Dolot fajny, akurat to jest dziury się zimne. No tylko kurde ten kolektor ssący z Revupa, no ja pierdzielę, inny byś tu wsadził, to byłoby 20 Nm więcej.
No mam w planach sfrezować to, ale...
Nie, tego się nie frezuje, wymienia się dolną połówkę.
Znaczy już połówkę mam.
A masz, to było założyć!
Tylko jeszcze podkład.
Aj! Dobra, ja zobaczymy jak tam u Krzysia z hamownią wolne i zaraz wracam. Z daleka przyjechała furka?
Z Warszawy.
No z Warszawy, dobra, idziemy do Krzysia. Przyzwolenie Krzysia na strojenie zeteczki mamy. A Krzysiu co tu robi? O kurwa, jakie moce, to ja to myślałem, że do 140 koni. Ten
177. CGL C.
CGL. A to ma jedno turbo? Dwa?
Nie no.
Jedno, jedno, jedno. I ile z tego, Krzysiu, wyczarujesz?
Wiesz co? Z 210.
No serio? Kurwa, z jednej turbiny to fajna turbina.
No.
Taka, i to wstaje 1900 obrotów pełen miot.
Dobrze wstaje.
I do końca równa kreseczka się kręci tak jak trzeba.
No fajny, bo to dosyć duże to turbo. No dobre.
Pasuje. No to...
Tylko wiesz, tutaj jest, tu można więcej, tylko temperatura spalin.
Wtrysk?
Tak się uznaje, że 920-930 stopni to jest maksimum, nie?
A. Czy tutaj DPF-ik i to wszystko zostaje ser.
A to nieważne, wiesz, to tak czy inaczej, to wiesz, to po prostu nie można przekraczać wartości granicznych.
No to który rok tak z ciekawości? 13 jakiś?
Wiesz co, patrzę na szybę, 12.
12. O kurwa, to fajne silniki już takie. Z pierdolnięciem. Ciekaw jestem, czy ten też będzie mniej palił.
No to wiesz, no patrz, no średnią 8,5 litra, no to a benzyna jest o złotówkę tańsza, to ja wiem, czy to w ogóle gdzieś się...
To chuj w te diesle. Bardziej typowego Revapika, jakiego tylko znam, CF44A. Pewno jakieś tam aktualizacje będą na jakieś tam E być może nawet. To zaraz będziemy szukali aktualizacji. Rozgrzany, klimę żeśmy świeżo nabili, bo to chłopak własnoręcznie remontował silnik, wał wyważał, kute korbowody. Tłoki te moje ulubione chyba takie ci sprzedałem, takie leciutkie, co są 10 gram lżejsze od seryjnych, tak?
Tak, tak.
Takie, co taki teflon miał czarny bardzo wyraźny.
Tak.
O, i tak, no Pierwszy nadwymiar.
Ten pierwszy noc
No to pojemność masz tutaj 3,55 litra. <laughs> Ciekawe jak to wyjdzie na hamowni. No i wydeszek masz fajny. Dobra, chciałem się dowiedzieć, co będziesz tutaj chciał zrobić. Tylko zassam ci ten soft i pokażę, jakie są możliwości. Monitor mam taki brudny, czy telefon mam brudny? No jest kurwa, o Jezus Maria, to jest na mój kanał, to mogę dopierdalać mięsem. No, ściągamy. Tu już masz, na E jest jakaś aktualizacja. Nagrywamy, co będzie celem ćwiczenia. Zrobimy sobie coś takiego, że jak będzie silnik zimny, miał olej, to będzie trochę miał wycofany zapłon, żeby był trochę słabszy. Twardą odcinkę zrobimy, są kute korbowody, mocne sprężyny zaworowe, to będzie można trochę podnieść ją wyżej. Seryjnie jest na 7000 odcineczka. Myślę, że jakąś stówkę można dołożyć, nawet dwie. Zobaczymy, jak to tam wyjdzie. Na tym kolektorze ssącym będzie można go wyżej kręcić. Limiter prędkości ma na 2,5 stówy. Podniesiemy chyba do góry, co?
Tak, tak.
<laughs> To zbyt często będzie dochodzić do tego. No i w sumie tyle. I standard mamy paliwo, zapłon. Wałków nie będę ruszał, no bo to absolutnie nic nie da. To tylko strata naszego czasu będzie na hamowni. Katalizatory seryjne masz. Dobra, na razie go odpalamy, zobaczymy. A i wolne obroty podnosimy, że miał wyższe ciśnienie oleju?
Możemy podnieść.
To podniesiemy je. Coś do mnie dzwoni, mi to zasłania nagrywanie. 650 masz, dobra, ale czekamy, aż się hamownia zwolni, zmierzymy go tak jak jest, a później bawimy się w softowanie. Silnik, powiem szczerze, że idealny jest. Kurde, jak mruga ten ekran jebany mój w laptopie. Lewa, prawa strona jest różnica 1%, dosłownie 1-2%. To jest rewelacja. Kurwa, idealnie. Ciekawe są adaptacje długoterminowe ma takie. 99, 90, nie, wszystko się mieści w zajebiście w normie. No nie trzeba wtrysków czyścić ani nic. A ty mówisz, że coś ci się nie podobało w pracy sond lambda? Czy ja już stałe obroty jakieś? O, takie. Nie, to jest rewelacja. Kolego, bardzo dobrze silnik złożyłeś. A wcześniej co to wody on zasał, czy coś, że takie miał gary?
Nie, musiał albo stać długo, albo coś takiego kupiłem.
To wygląda jakby, wiesz co, woda się dostała, to była rdza i tłoki zaczęły chodzić, no rdzę zaczęły tak jakby spiłować.
Powyżej 1,5 litra było na 1000 km.
To jak te FSI-ki, o, których tam zatrzęsienie już u nas pod garażem. A teraz już nie bierze, co?
Nie, nic.
Zajebiście. 5W40, ale to jest prawidłowa wartość. Tym się nie stresujemy, żeby to była 30, to wolne obroty sobie podniesiemy. Ja zawsze na 800 podnoszę. O, i już będzie 30 plus. Się już swoje zrobił, fajne takie równiutkie kreski. Kurwa, im wyższe obroty, tym większe przyrosty. 207,5 konia, 450 N. Kurde, takie turbo do mojego Transita byłoby fajne. Bo by wstawało tak samo. O, Transita se założę swojego. No już się przełączyłem. Nie, no mój kurde Fordzik Custom wolniej wstaje. Ja chcę takie turbo jak w 2 litry TDI. Oj, dużo wcześniej wstaje 2 litry TDI, kurde. To z dwie kreski różnicy. 200 obrotów mi później wstaje. I górę ma fajniejszą, taką do samego końca zapierdziela. O tak. Takie turbo do Transita by się przydało. Światełko włączam. No sonda w dupie siedzi, wjeżdżamy na hamownię. Odpalamy ludzi tutaj na boki rozpieprzamy, żeby kamieniami dotknęli. Nie dostali, kurwa, a ja tu napierdalam pomiarek.
A teraz tak, spacja, kutasek, kutasek i gaz do dechy na czwartym biegu. Co to? Obciążenie mi się nie włączyło. Jeszcze raz, kurwa. W trybie inercji wyszło tak. A zaraz pierdolniemy obciążenia. Dobra. Jesteśmy na czwartym biegu. Pomiar. Spacja. Cyk, cyk. Na obciążeniu. Przelany. To wyciągamy laptopa i zagrywamy. Będę musiał to przyspieszyć na filmie, bo to kurwa wydaje mi się, że to wieczność po prostu trwa. Myśli, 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 myśli. O kurwa! Jednego konia będzie miał więcej jak w trybie inercyjnym. Ja pierdolę. Dobra. Otwieramy, zagrywamy, moce dopierdalamy. Brzmi Rafcio, że się aż wyskoczył, tak mu się podoba, bo ma katalizatory seryjne i wydech jakiś amerykański. Jaki to wydech był, proszę pana właściciela?
Engine.
O Jezu, przez chwilę było twoją engine. Przez chwilę było widać pana twarz. Czy mam to wymazać?
Nie trzeba, nie trzeba.
Nie trzeba.
2, 7.
274 konie, 336 Nm w trybie obciążeniowym. Zajebiście dobry wynik. Bardzo dobrze złożony silnik. Dymił?
Dziękuję, nie dymi.
Zajebiście, kurwa. Dobra robota, żółw, kurwa. <laughs> Mapa wcześniej na kolanie przygotowana. Właściciel miał okazję nadpatrzeć. O kurwa, ostatnią licencję mi opierdoli. A to na dwie licencje go robię. Rozszerzoną ARC, żeby była włączanie, wyłączanie popsów. I standardowo. I flaszujemy. Wiatrak wiemy, że tylko jeden chodzi z dwóch. A też przy nabijaniu klimatyzacji nam wyszło. Dobra. Ciach idzie Coobcio pisany z kolana. Bo oczywiście zweryfikujemy aferek, czy jest w porządku, czy nie ma żadnych stuków. Czy można dopierdalać jeszcze zapłonu. Się upewni, jakie jest paliwo. Panie właścicielu, jakie jest paliwko? 9,8?
9,8.
Zajebiście, kurwa, zapłonik dojebałem na 30 stopni górą. No, are you ready? Yes, I am ready. Wolne obroty masz zadane na 800, żeby tutaj ciśnienie oleju było bardziej na 3000. Niech se opadnie. I już go tutaj pytuję. Zobaczymy, ile względem tego tak w chwilę, moment poprawiłem. No, adoptuj się, stabilizuj się. Bo aż tak dobrze być nie może. No, przesuszony jest w chuj, dobra. Hamujemy go. A jeszcze górą mu trochę zdejmę, 12,3 miał górą. Dobra. To mogę już mu pierdolnąć w czasie rzeczywistym.
Dobra, gotowe. Gitara. Hamujemy. Nie mam takich ładnych, niskich obrotów jak wtedy, żeby rozpocząć pomiar. Ciśnienie jest dobre po takim petowaniu. Spacja, cyk, cyk. I zoomik. Kurwa, coś się obciążenie nie załączyło? Dobra, zaraz jeszcze raz go pierdolnę. No kurwa, nie załączyło się obciążenie. Jeszcze raz mu napierdalam. No, korektę z dołu zrobiłem. Jeszcze raz go hamujemy, ale w obciążeniu. Spacja. Cyk, cyk. No, teraz zadziałało obciążenie. Twarda odcineczka, wiadomo. 13,2 w jednym miejscu, a muszę jeszcze paliwa dolać. Jeszcze to nie jest nie wszystko. Górą jest dobrze, ale po środku w jednym miejscu ważki brakuje. To jeszcze raz go pierdolnę. Spacja, odliczamy. O. To już będzie final. A brakuje troszkę ssaczka. A katalogowo to ma niby 300 koni. <laughs> Dobra, ble, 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 niech to się dohamuje, zaraz omówimy, co tam udało nam się dopierdolić. Będziemy się starać dołożyć tego jednego konia mechanicznego. Jeszcze doleję mu na pałę jedno dotknięcie wachy. Walczymy o jednego konia. Koniu, koniu, pojaw się!
Górą masz AFR 12.4. Chuj. Się zgrzało od tego jebania. Pierdoliłem, nabroiłem, ale to wystarczy zrobić tak, już to moje spierdolenie całe znika. Zapłonu zdjąłem! Będzie zaraz wiadomo. Czyli wolisz być cofnięty, czy to wolisz być dojebany? Jeden chuj, wisi to koło chuja widzę. Nagrywamy to, co nam najlepiej wyszło. Plus popsiki na innych mapkach. No to już nie będę u Kiwiego na hamowni napierdalał, bo trzeba mieć umiar. A tak ogólnie to ile tam? 6 niuta. A tutaj w piku więcej trochę niuta doszło. No tak. Kurwa, i ma 7150 odcinka i twardą. Odcinka się podoba? A zaraz zobaczysz, kurwa, jaka teraz będzie, tylko wyjedziemy stąd z hamowni. Niech on się zagra. O, słona. Maseczkę zamykamy i zaraz popsy sprawdzamy. Korekty nie zrobić, jest kuta korba, to jedyna słabość tego silnika, bo sprężyny ma bardzo mocne, że można go do 7,5 kręcić. No zobacz, 196 na godzinę jedzie na czwartym biegu, to trzeba mu tam dopierdolić ze 100 obrotów jeszcze wyżej, żeby było dwie paki na czwórce, co? <laughs> Dawaj tego pendrive'a, zgramy wykresik. Ta moc już nie będzie budował, to takie kurwa.
No to już spada to.
Tak, tutaj piczka ma maksymalnego 6400, później już tak delikatnie spada. No musiałem ci zrobić takie chujo popsy, żeby katalizatora seryjnego nie rozjebać. Mogą być? No to takie masz, o. A jak chcesz to wpis do wyłączyć, to tylko sobie bierzesz cyk, cyk i chuj. Ale odcinka masz twardo na wszystkich mapkach. No i tak to wygląda. I ciśnienie trzyma, wszystko gra. Trzeba dopierdolić procedurkę startową. Przyda się. Ciśnienie obniżyć na 1,8 bara, jest jakieś 3000 obrotów, niech to rusza z takiego wycofanego zapłonu, że tak kurwa za dużo mocy nie miało. Cyk, zapisz. Przeze mnie skonfigurowana procedura startu już jest. I flash again. Complete, zapalamy, procedurkę uruchamiamy. Sprzęgło, jedyneczka. No i to jest takie coś. Ogranicza obroty, cofa zapłon, że za dużo pierdolnięcia na starcie nie miał i tyle. No można jeszcze sobie z niższych ruszyć na przykład.
Coś na sliki. Ej mu kurwa do odcinki. No i katalizatory są, to ugnia nie ma, ale no tak musi być, żeby ich nie rozjebało. Dziękuję za zaufanie. Mocy trochę dojebane, niuta trochę dojebane. No i wystrzały, które ratują wszystko, też są.